Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym programie Tarnów z każdej strony. Jerzy Kosiba. Dzisiaj gościmy po raz kolejny w, we wnętrzach kawiarni pod Arkadami przy Tarnowskim Rynku. Moimi Państwa gośćmi są dzisiaj tarnowscy radni, pan Jacek Łabno, pan Jakub Kwaśny, Tadeusz Mazur i Grzegorz
Dzień dobry.
Kłaniam się.
Światłowski.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Program nagrywamy w Dzień Kobiet, także należałoby chyba ten motyw wykorzystać. Jako że nie ma dzisiaj kobiety, to możemy o nich trochę ciepło powiedzieć, a, a może i nie ciepło. Co panowie myślą na temat taki? Minister Skarbu Państwa, Skarbu Państwa zaproponował, że w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa powinna być większa reprezentacja kobiet, to znaczy ustalić parytet. Czy taki pomysł jest dobry? Pan Jakub Kwaśny.
Bardzo dobry. Bardzo dobry, panie redaktorze, i tu mogę pochwalić ministra z Platformy Obywatelskiej.
Ja nie jestem ministrem z Platformy.
Z tego względu, ale to nie, patrzę tylko po, popatrzyłem w kierunku by, by,
Nie, tak wymownie na mnie popatrzył.
Na razie, na razie.
przewodniczącego Światłowskiego, bo, bo ostatnio za rzadko go chwalę, więc, więc tutaj można faktycznie powiedzieć, że to jest dobry pomysł, ponieważ po pierwsze kobiety łagodzą obyczaje.
Póki co.
Po drugie kobiety mają bardzo często bardzo dobre wykształcenie, a do takich, do tego typu gremiów nie zostają wybierane również przez to, że są kobietami.
No nie zawsze.
Ten szowinizm, i to mówię jako mężczyzna, występuje, to widać zresztą w statystykach, kobiety dostają czy, czy otrzymują mniejsze wynagrodzenie niż mężczyźni na tych samych stanowiskach.
Nie zgadzam się.
Dlatego ja mam sam kobietę szefową i uważam, że to jest rewelacyjny układ, kiedy mój szef to jest kobieta, ja jestem mężczyzną i im więcej kobiet tak naprawdę i w życiu publicznym, i w spółkach Skarbu Państwa, i w radach nadzorczych, myślę, że tym w lepszym kierunku podążymy w przyszłości.
Ale parytet jest konieczny?
Nie, parytet inaczej, no, bez parytetu tak naprawdę zdominowane przez mężczyzn grono decydentów w różnych tego typu gremiach, jak na przykład walne zgromadzenie akcjonariuszy, no, będzie wybierało też w, jakiś, w jakimś sensie um, inaczej.
Czy tu była mowa o radach nadzorczych? Dobrze, pan Tadeusz Mazur co na to?
No ale Radę Nadzorczą wybiera walne zgromadzenie.
Ja powiem tak, akurat jestem odmiennego zdania jak Kuba. Jeśli Kuba zdominował kobiety, no to nie powinnoś tego Kuba robić, rozumiem. Ja uważam, że, że parytety to jest coś takiego sztucznego. Powinno być tak, jaka jest potrzeba. Ja uważam, że ja w swoim życiu nigdy kobiety nie uważałem za coś gorszego ani lepszego. Ja uważam, że to jest partner nasz w życiu. Tak samo jak
Kogoś, nie coś.
To po to tu coś.
nasz, nasz, nasz w życiu, czy biznesowy, czy życiowy.
Kogoś.
Ja uważam, że jeśli w partii na przykład jest dziesięć procent kobiet, a te kobiety są najlepsze, powinny być na, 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 na najwyższej pozycji. Ale powinno być mniej więcej równość, dziesięć procent kobiet, dziesięć procent na, na listach. Ale to, żeby nie tworzyć sztucznych parytetów. Uważam, że tworzenie parytetów, że tu ma być więcej kobiet, tam ma być więcej mężczyzn, jest to, jest to, jest to nienormalne. Chciałbym normalności. Powinno być tam, gdzie potrzeba fachowców, jak jest dobrym fachowcem kobieta, powinna być kobieta. Jak dobrym fachowcem mężczyzna, to mężczyzna. I nie zgadzam się z tym tak samo, że przez to, że się jest kobietą, czy przez to, że się jest mężczyzną, ma się wyższe pensje czy niższe.
Niższe. I to jest fakt, to
No ja też, ja też,
Pan Grzegorz
jest fakt.
ja też, ja też, ja też zdecydowanie tutaj wsparłbym pana Tadeusza Mazura.
Światłowski?
Uważam, że tego żaden przepis nie jest w stanie określić, bo potem zacznie się, może się zacząć nagonka e, tylko po to, żeby spełnić parytety, a to już wtedy jest bardzo niedobre. E, wielokrotnie pracowałem w firmach, w których szefową były kobiety i powiem szczerze, akurat świetnie mi się z nimi dogadywało. Moim szefem też jest kobieta, pani Kubo w domu, żona moja.
I bez parytetów.
Pan Jacek Łabno, co na to?
Bez żadnych parytetów została.
Tak.
Trzeba, trzeba zauważyć, że świat jest lepszy, jak są w nim kobiety i kobiety generalnie poprawiają otoczenie.
Właśnie.
Dzisiejsza kobieta jest bardzo dobrze wykształcona, jest energiczna, pewna siebie.
Jak chytra baba z Radomia.
Nie widzę powodu, żeby dawać im jakieś przywileje, bo one sobie same poradzą, panie redaktorze, naprawdę. Mnie się wydaje, że takie sztuczne udziwnianie, że dawamy, dajemy jakieś preferencje dla kobiet, to uwłacza kobietom. Kobiety są równouprawnione z mężczyznami.
Y
Panie redaktorze, jedną rzecz, jeżeli mogę, bo, bo parytet, bo ad vocem, bo parytety to nie jest coś, co, co ma być wiecznie.
Ad vocem.
To jest rozwiązanie przejściowe, żeby doprowadzić do pewnego momentu, w którym faktycznie te szanse się wyrównają. No ale jeżeli świat biznesu jest zdominowany przez mężczyzn, to wiadomo,
Nie jest.
Nie jest
Nie tylko biznesu.
Nie jest, nie
dominowany.
jest, świat polityki jest zdominowany, jest.
jest. O, nie, nie, nie jest. Proszę bardzo, szefową PiSu w Radzie Miejskiej jest, jest, jest kobieta.
Ale, ale dobrze, ale panie, panie, panie
Szefową Platformy w mieście
Dobrze, ale zamknijmy ten temat.
przewodniczący, a ilu,
jest kobieta. No bez
Ja...
a ilu posłów jest, a ilu posłów jest w Sejmie?
przesady. Niech pan popatrzy na zarząd miasta Tarnowa. Istny babiniec.
Ale no to ten Babiniec to jest bardzo dobry, bardzo dobry
Dobrze,
Ale no, ja też
przykład,
przepraszam, ale
uważam, że okej.
to jest wyjątek, super.
zakończymy ten, ten etap dyskusji. Ja tylko
No i, ale nie trzeba
Ale,
chodziło mi o to, o
było parytetów
ale, w pa,
parytety.
tworzyć.
ale w parlamencie kobiety są w mniejszości,
Przepraszam, teraz, teraz ja sobie udzielę głosu. Parytety o tyle są niebezpieczne, że na przykład w jednym z krajów skandynawskich, gdzie ustalono na uniwersytecie parytet, że tyle musi być kobiet, po jakimś czasie te kobiety zaczęły protestować, ponieważ okazało się, że ten parytet był za mały i one miały wręcz ograniczone prawa do awansu i trzeba było parytet znieść. Także o, o to mi bardziej chodziło, czy parytety są konieczne, a nie zrównoważenie.
bo to jest przejściowy
Tak, bo się zaczęły między sobą gryźć.
E, Jeśli już mówimy o sprawach takich bardzo ważnych, ogólnopolskich, czy, czy nawet bym powiedział no, natury etycznej czy moralnej, chciałem zapytać, bo pojawiły się takie głosy, takie inicjatywy nawet, by także w samorządach porozmawiać na temat no, mocno kontrowersyjny, a nawet bulwersujący, czyli na temat związków partnerskich. Co panowie o tym myślą? Czy samorządy są dobrym środowiskiem do tego, żeby dyskutować akurat o tym temacie? Pan Jacek Łabno?
Myślę, że samorząd, w samorządzie można rozmawiać o wszystkim, tylko teraz, pan, panie redaktorze, te związki partnerskie to i, i, i rozmowy na ten temat są jakby najważniejsze w naszym kraju, a, a to jest chyba nieprawda i myślę, że na, należy porozmawiać o tym, ile ludzi jest na bezrobociu przede wszystkim, że wyjeżdża młodzież z Polski, że e, mamy duże jeszcze zaległości drogowe i, i różnego rodzaju rozwojowe.
Temat zastępczy.
Natomiast związki partnerskie, tak jak powiedział mój kolega, są wyłącznie tematem zastępczym, żeby Polakom mieszać w głowie i odwracać od tematów tych najbardziej istotnych.
Panie redaktorze, a propos związków partnerskich i tego, czy mamy rozmawiać o tym w samorządzie.
Tak, bardzo proszę.
No jak ja bym z panem redaktorem dzisiaj sobie porozmawiał o cenach ropy naftowej, no to taki sam byłby ten efekt, bo byśmy uzgodnili, że obniżamy cenę ropy naftowej, ale ceny ropy naftowej od nas nie zależą. Tak samo związki partnerskie nie zależą od samorządów, więc po co dyskutować na temat, który, od, do którego nie mamy.
No ale pojawia się wiele, wiele wątków takich ogólnopolskich, do których radni nie mają nic wspólnego, choć, chociażby program telewizji Trwam. Na przykład pojawiły się takie głosy, że radni muszą wspierać protest.
Ale, ale nie było tego u nas.
Jak nie było?
<coughs> Większość
Był?
No trzy razy, trzy razy to, trzy razy to
samorządów była, także ja się tutaj...
Próbowano, ale pan przewodniczący zablokował.
zrzucałem.
No to, to chwała panu przewodniczącemu.
Zablokowałem nie ze względów ideologicznych, tylko dlatego, że niech mi
Znowu pana chwalę.
Dobrze, pan Grzegorz Światłowski na temat związków partnerskich.
pan już nie chwali. Czy ja nie wiem, czy samorząd jest akurat takim miejscem, gdzie, gdzie powinno się na, na ten temat dyskutować, ale możemy sobie podyskutować przy tym stole, jeżeli jest taka wola.
Powinniśmy dyskutować czy nie?
Przecież każdy z nas ma na ten temat swoje zdanie i może je wypowiedzieć. Ja akurat jestem...
My sobie możemy o wszystkim podyskutować. Chodziło mi raczej o samorząd i o rady gmin i powiatów.
O cenach ropy naftowej też.
To chciałem się, pan redaktor mnie ścina, chciałem się trochę powymądrzać, no ale trudno.
Za wysoko.
Pan Tadeusz Mazur.
Ja powiem tak, my jako Rada Gminy, to co powiedzieli moi koledzy, możemy, gminy Tarnów, możemy sobie podyskutować, ale
Miasta Tarnowa.
Nawet miasta.
gminy miasta Tarnowa, oczywiście, że tak.
No właśnie. Bo by się wójt Kozioł i, i pan radny Kosiba zeźlili.
Możemy sobie o tym podyskutować, nie ma to żadnego przełożenia prawnego. My możemy dyskutować coś poważnie, gdy możemy podjąć jakąkolwiek uchwałę. Żadna uchwała nie może być podjęta niezgodnie z konstytucją, niezgodnie z, z obowiązującymi ustawami, więc każda dyskusja na Radzie Miasta na ten temat to jest tylko y, mielanie językiem w buzi i, i, i tyle.
Czyli o telewizji Trwam też było mielenie językiem.
Znaczy o telewizji Trwam nie było dyskusji, więc znaczy ja nie mówię, że przewodniczący zablokował czy nie zablokował.
Bo przewodniczący zablokował.
Nie było dyskusji na temat y, telewizji Trwam i nie było dyskusji na temat związków partnerskich.
Z powodów formalnych te, ten temat nie wszedł pod obrady, był, były, były problemy.
Tarnowska Rada Miejska jest jednym z nielicznych samorządów, które tej dyskusji uniknęły. A propos tego, o, o czym, o czym możemy dyskutować
Chwała przewodniczącemu.
Nie chwała właśnie.
i na, czy, na, na, czym mamy, na co mamy wpływ. Mamy w Tarnowie od niedawna piękny obiekt.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa wzbogaciła się o fantastyczny Instytut Zdrowia, piękny basen, piękna hala sportowa. No i super, fantastycznie, tylko że tarnowianie nie mogą z tego skorzystać. Czy, czy tu panowie jakieś remedium na to potrafią znaleźć? Jak tą sprawę rozwiązać? Bo ta sprawa jest trochę śmieszna z jednej strony, przepisy Unii Europejskiej, a z drugiej strony...
Mogą skorzystać. Panie redaktorze,
To znaczy, to wynika z tych przepisów, które mówią, że przez pięć lat obiekt, tak.
ale mogą skorzystać.
który pozyskał środki, nie może prowadzić działalności komercyjnej.
Proszę, pan Jacek Łabno.
Panie redaktorze, ja nie wiem, dlaczego pan mówi, że nie mogą skorzystać.
Tak.
Nie mogą skorzystać wtedy, kiedy pan rektor Wyższej Szkoły Zawodowej kazał za to płacić.
No właśnie.
Jeżeli będzie to bezpłatne, to mogą korzystać.
A co znaczy, co to za formuła
Nie, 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 ale ja słyszałem wypowiedź
Ja...
bezpłatne, panie Jacku? Co to jest za formuła bezpłatna?
pana rektora, który powiedział, że nie można teraz wydawać mieszkańcom możliwości wstępu na ten, ponieważ nie pozwalają to przepisy. Oczywiście jest to konsekwencja
Nie,
Nie, nie.
tego, że...
no, no nie,
A to, to jest
Jak
nie ma
nieprawda, to są...
bezpłatnie, bezpłatnie można, tak, bo
tak. No, oczywiście, że tak.
Każda jedna
komercyjnie nie wolno wykorzystywać.
Oczywiście. Nie, nie można czerpać korzyści z tego powodu.
inwestycja, jaka jest pieniędzy unijnych,
Czyli co radni mogą zrobić, żeby mieszkańcy mogli korzystać z tych obiektów?
Rezolucję do rektora.
O,
Nie, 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 nie.
Ale panie redaktorze, ja byłem na otwarciu właśnie Instytutu Zdrowia i na ten temat rozmawiałem.
tak jest.
Byliśmy.
Byliśmy. Ja mówię o sobie, owszem, mój kolega Kuba też był.
Tak.
I rozmawialiśmy również nad wykorzystaniem tych obiektów, bo wydawało mi się od razu, że studenci nie, nie, nie skonsumują tego dobra w pełni, zwłaszcza w okresie weekendów, basen i boisko będzie stało może nawet i puste. Już wtedy tam z panią wiceprezydent Skrzyniarz rozmawiałem, żeby dać możliwość właśnie obywatelom Tarnowa, również i uczniom, i osobom starszym, którzy mają czas właśnie wtedy, aby skorzystać. I takie rozmowy były już, mam nadzieję, prowadzone. Pewne koncepcje, jak nawet te różnego rodzaju ograniczenia unijne pominąć, były rozważane.
I co z tego wyniknęło?
Nie wiem, bo to jest rola przede wszystkim pana prezydenta. My będziemy oczywiście popierać te inicjatywy, wręcz odwrotnie, ponieważ kiedyś, nie tak zresztą dawno, przekazaliśmy ten teren, ten teren, na którym teraz stoi Ośrodek Zdrowia i obiekty Państwowej Wyższej Szkoły, Szkoły Zawodowej, były obiektami, terenami miasta. Miasto przekazało w, w stu procentach cały ten teren, wydało kilkanaście milionów złotych, więc ma naprawdę duże prawo, żeby teraz sugerować dość mocno, co się ma tam też dziać.
Ale nie jesteśmy pozbawieni możliwości wpłynięcia, przynajmniej podjęcia próby wpłynięcia na, na władzę uczelni, na senat uczelni, na, na pana rektora. Yy, właśnie za pośrednictwem tej rezolucji, o której przed chwilą e, wspomniałem. Możemy rozpocząć te rozmowy, możemy zainicjować te rozmowy. Co więcej, powinniśmy to zrobić. Bo jak pan twierdzi, że studenci nie są w stanie skonsumować,
To ja bym nawet oczekiwał od pana przewodniczącego inicjatywy takiej, ponieważ, bo tu możemy sobie porozmawiać, ale, ale to dalej pozostanie tylko w kwestii rozmowy,
być może, tak. Być może tak.
Są,
Ja z...
ale
są karty mieszkańca.
no ale
Dlaczego by mieszkańcom Tarnowa, skoro to była działka, jak pamiętam jeszcze pan,
Ja z...
No pewnie, co tak.
pan, pan Jacek Łabno był chyba wiceprezydentem, kiedy to
Oczywiście.
Tak,
A nawet
przekazywano P
dokładnie.
wcześniej chyba.
W S, P W S Z
Nie, nie, nie.
Jest?
C,
Pierwsze, bo
Nie,
Za P Z
no to
to była w ogóle
W?
nie będziemy o tym rozmawiać,
No. No
działka Skarbu
ale
nie, bez
Ale,
Państwa.
znaczenia, bez znaczenia,
ale,
To była działka Skarbu
bez znaczenia.
skoro, ale inaczej,
Państwa.
osiemdziesiąt procent za naszej kadencji zostało przekazane.
skoro, skoro Tarnów dał tą, te, te działki bezpłatnie Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, to nie widzę przeszkód, dla której P W S Z teraz mieszkańcom Tarnowa, którzy mają kartę miejską, przy okazji napędzimy trochę
No, dobrze.
Ale
Niekoniecznie kartę, no w ogóle nie...
chętnych, ale jak już ten projekt jest, to trzeba go wspierać.
niekoniecznie kartą, naprawdę wszystkim. No.
Dobrze, no okej, okej, tu się, tu pełna zgoda.
Mieszkańcom, którzy mają kartę mie- mie- miejską w wyznaczonych godzinach, proszę bardzo.
Na... Odezwijmy się, szanowni państwo, radni czy władze miasta, trochę donośniejszym głosem w stronę P W S Z, która troszkę jest odwrócona tyłem do miasta.
Jak najbardziej.
To jest moja opinia i, i nie boję się jej wygłosić. Zresztą wydaje mi się, że też moglibyśmy śmiało któryś z programów, e, jeśli pan redaktor będzie tak uprzejmy, poświęcić dyskusji na ten temat, bo uważam, że jest to, że jest to tak, że jest to dość, dość, dość poważny temat i warto o tym pogadać.
W ogóle o szkolnictwie wyższym.
I myślę, że powinniśmy trochę mocniej, trochę głośniej w kierunku tych obiektów jakże pięknych w centrum miasta, no, wypowiedzieć nasze, nasze, nasze nie wiem, pragnienia czy, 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 czy chęci.
Znaczy nasze, nasze prośby według mnie, panie przewodniczący.
No, ja mam nadzieję, że już te, już te kilka tygodni, które minęło, to zaowocowało już pewnymi
Nawet troszkę więcej niż prośby, powiedziałbym, bo to jest w centrum miasta. To jest Tarnowska uczelnia.
E, tak.
ustaleniami, że to się tam też nie zostały zawieszone w próżni, panie redaktorze.
No ale tak. E, Tarnowska Uczelnia to tylko nazwa, że Tarnowska Uczelnia, ale dalej właścicielem w tej chwili nie jest już Tarnów.
Ale efektów nie ma.
I y, pamięć ludzka, tak się mówi w przysłowiu, jest zawsze krótka.
To przypomnijmy.
To żeśmy, to żeśmy coś komuś dali, to znaczy, że niezobowiązany jest ktoś, żeby, żeby nam pójść na rękę. Możemy prosić, a zobaczymy, jak podejdzie do tego Senat. Mam nadzieję, że i rektor, mam nadzieję, że po, po tej dzisiejszej debacie, jeśli ktoś z Senatu y, usłyszy nasze słowa, mam nadzieję, że mm, złagodnieje w sensie, w sensie tym, że nie chce udostępnić mieszkańcom miasta
Panie
Pan
Tarnowa tych obiektów.
redaktorze, ja uważam, że jeżeli by się
coś wróży, panie Tadeuszu?
Proszę?
Pan coś wróży tutaj?
tak nie stało, to byłaby totalne marnotrawstwo, bo sama energia cieplna, która jest spożytkowana na ogrzanie basenu i tych terenów e, obok, to jest trzy tysiące złotych dziennie.
A tak sobie.
Jeżeli tam nikogo nie ma, też trzeba wydać trzy tysiące złotych.
Dlatego
Więc to byłaby głupota.
Tylko tyle, że jak tam nikogo nie ma, to nie trzeba wody wymieniać, a tu trzeba wodę wymieniać.
Też, by, też trzeba nie dać, ale nie, no ale Tadeusz, trzeba pewne zabiegi robić, czy tam jest ktoś, czy kogoś nie ma, więc nieroz, nierozsądkiem byłoby to, to już dalekim nierozsądkiem, gdyby ten basen i sala gimnastyczna była pusta, choćby nawet w weekend.
Tak. Tak. Nie na pewno. Było nie, byłoby nierozsądkiem z naszej strony, gdybyśmy byli decydentami.
No tak.
Podkreślałem to. Decydentami w tym układzie nie jesteśmy my.
Ale to tak nie może być, bo to jest jednak społeczny obiekt, a nie, nie prywatny.
Ale możecie Państwo interweniować. Ja traktuję to jako y, oficjalne
Zapowiedź interwencji.
Tak. Tak.
przyrzeczenie tego, że zajmiecie się Państwo tą sprawą, bo dotychczas takich, y, takich, <laughs> takich deklaracji jasnych nie było.
przyrzekamy. Przyrzekamy.
Y, kolejny temat y, jest taki. Mówiliśmy Parę tygodni temu o budżecie obywatelskim. Chciałem zapytać, czy panowie mają wiedzę, jakim zainteresowaniem cieszy, cieszy się składanie propozycji do budżetu obywatelskiego, bo, bo ten etap już zbliża się ku końcowi.
Z zasłyszenia wiem, że sporym, natomiast żadnymi danymi nie dysponuję, ale wiem, że komisja chyba już na dniach zaczyna pracować, więc moi koledzy pewnie będą mieli więcej do powiedzenia.
drugiego, drugiego kwietnia mają być wyniki.
Ale zainteresuję się, obiecuję.
drugiego kwietnia mają być wyniki, które projekty zostały zakwalifikowane do głosowania. Wiem tylko jedno, że na pewno został zgłoszony projekt Tarnowskiego Skateparku.
Panie Cudem.
Ja myślę, że, że średnim zainteresowaniem to wynika z tego, że tarnowianie są troszkę nieufni, troszkę są jakby już do tej pory no, oszukani. A po trzecie, że ta koncepcja mimo tych plakatów ze strony Platformy, która w jakiś sposób przypisała sobie te dwa miliony, jakby to było ich własność, dziwi, dziwi mnie to bardzo, bo nie, nikt z Platformy Obywatelskiej nie rozdaje z własnej kieszeni, tylko to jest z budżetu, czyli z budżetu, czyli z, z, każdego, z
Ale panie Jacku, no,
To już wiem, to już wiem,
każdej kieszeni mieszkańców.
mieli, ale mieli pomysł, panie, nie, panie Jacku, mieli pomysł i ich, yy, znaczy Platformy jest prawo się reklamować z tym pomysłem.
kto, to już wiem, kto mi wąsy dorysował.
Wiem, że, wiem, że pan Tadeusz Mazur śledził blisko.
E, może, może ja? Znaczy, ja powiem tak, to Kuba, e, widzisz, ja jestem troszkę starszy od ciebie, myślałem, że ty masz, rozumiesz, e, ale widać,
To widać, widać, Tadeusz.
Powiedzieć, że nie
ale, ale,
Nie
widać w ogóle, w ogóle nie
ale,
ukryjesz tego.
widać.
ale umysłowo widać, że jesteś, rozumiesz, starszy ode mnie, dlatego że o ile mnie pamięć nie myli, o ile mnie pamięć nie myli, luty dwa tysiące siódmego roku była pierwsza koncepcja budżetu obywatelskiego, gdzie dyskutowaliśmy na ten temat i stwierdziliśmy, że skala, jaką możemy dać mieszkańców, jest tak mała, że trzeba z tego zrezygnować.
Dojrzały.
Moim, moim zdaniem ten budżet obywatelski, żeby spełnił oczekiwania mieszkańców, powinien wynosić pięćdziesiąt milionów, a nie dwa. I
A tu nie mówimy o chcieństwie, mówimy o realnych możliwościach, tak.
Słuchajcie, stało się, poczekajmy, poczekajmy teraz już na efekty, bo ten proces się już dzieje.
Ale, ale co, co powiem? Ja y, pozwoliłem sobie, aby pomagać, pomagać mieszkańcom przy wypełnianiu tych deklaracji, bo, bo ludzie wielokrotnie nie widzieli nawet, jak się do tego wziąć. Y, pełniłem przez dziesięć dni dyżur w Radzie, przychodzili ludzie, y, podpowiadałem. Wiem, że w mojej obecności wypełniono około sto osiemdziesiąt wniosków i cieszę się z tego, a nie wiem jak na innych osiedlach.
Czego dotyczyły te wnioski w większości?
Y, y, akurat w większości dotyczyły budowy dróg.
No to nie, nie dziwi, bo to było z
To generalnie jakby to jest ta,
Z dróg zabrane, no
funduszu
to jest jakby, to jest, to, to
to budżet i
drogowego, tak, tak.
jest jakby
tyle.
Znaczy, panie redaktorze, je, jeżeli można jeszcze, jeszcze jedno zdanie, bo ja generalnie jestem zwolennikiem budżetu obywatelskiego, to jest dobra idea i, i fajnie, że taki plebiscyt możemy w Tarnowie sobie zorganizować, ale problem tak naprawdę leży trochę gdzie indziej, bo jednak ci mieszkańcy nie mają możliwości wpływu na to, jak wydawane są ich pieniądze w, w naszym mieście.
główna idea, więc trudno się dziwić, żeby było inaczej.
Rady osiedla kompletnie są pozbawione jakichkolwiek środków, które mogłyby e, takich poważniejszych, które mogłyby wydawać co roku. I tak naprawdę o tym, czy ulica Mała, Kręta, Długa, Kacza czy Gęsia w, na Gumniskach będzie remontowana, decyduje sam pan prezydent, tudzież jego zastępca i dyrektor Centrum Usług Ogólnomiejskich, a nie Rada Osiedla właśnie na tym osiedlu, która mogłaby wskazać, że ta ulica powinna być zrobiona.
A to już jest inna
Ale dlatego pan
I tu jest.
To już zahaczamy
płaszczyzna.
prezydent tak
I,
o błędy w ustawie, bo
decyduje.
i, i
to
Nie,
nie, nie, to są, to
Nie żadne
nie, nie.
są nasze regulacje.
błędy.
O kwestię statutu
To są
można statutu
miasta i statutu
regulacje w
Panie redaktorze,
osiedla.
osiedla, tak.
statucie miasta, panie Jacku, tylko dokończę.
dlatego tak jest. No, dokładnie.
I wtedy będziemy społeczeństwem obywatelskim w Tarnowie, gdy rady osiedla będą dowartościowane i będą mogły o czymkolwiek decydować. Wtedy będziemy mówić o faktycznym obywatelstwie.
Ale dlatego, panie redaktorze, się tak dzieje, że pan prezydent decyduje samodzielnie o wszystkim, bo takiej spolegliwej rady, jaka obecna jest w naszym mieście, jeszcze nie było. Gdyby rada choć czasem zbuntowała się i powiedziała: panie prezydencie, jeżeli pan na przykład nie, nie zrobi w końcu tej ulicy Sudeckiej, to my nie poprzemy budżetu albo nie poprzemy pewnych uchwał, to pan prezydent zacząłby rozmawiać z radnymi.
Z wyjątkiem pana radnego Łabno.
A jak do tej pory tak nie ma, wszyscy rączki do góry, no w większości do góry wystawiają i pan prezydent w ogóle z żadnym radnym się nie liczy.
Panie Jacku, nie zgadzam się z panem, ja nie jestem polegliwy, nigdy nie byłem polegliwy.
No ale to
Zgadza się, że potrzeba zbudować ulicę Czarnowiejską, Sudecką, Koszycką, ulicę Wał, o, o Bitwy o Wał Pomorski i wiele, wiele
się wszystkie.
Wszystkie.
innych.
Po tej
Tak,
No i co z tego?
zimie to wszystkie.
tak.
I co z tego? Jak się nie buduje? No.
Dobrze, to jak mówimy o życzeniach, mamy urodziny miasta, co prawda przełożone ze względu na aurę, przynajmniej ich słodka część. Chciałem zapytać, co w pierwszym rzędzie przydałoby się temu miastu, które kolejne urodziny obchodzi? Jakby panowie mogli taką książkę życzeń otworzyć, to co na pierwszych trzech miejscach państwo by zapisali? Pan Grzegorz Światłowski?
Trochę zaskoczony jestem, nie wiem, czy akurat...
Wszystkie życzenia zostały spełnione, nie, nie widzi pan żadnych.
Nie, nie, oczywiście, że nie zostały spełnione. Chciałbym, żeby to miasto się rozwijało. Teraz mam możliwość w momencie, kiedy dojechała do Tarnowa autostrada i tak jak każdy z państw, z panów powie dokładnie to samo. Chciałbym, żeby były miejsca pracy, żeby nie podejmowano głupich decyzji w postaci wynoszenia z Tarnowa lekarzy, orzeczników, prawda, żeby, żeby, żeby nie znikały duże firmy z Tarnowa, żeby, żeby były, żeby były podatki.
To już trzy było.
No, no, podejrzewam, że każdy z nas ma taką samą listę.
Okay. Pan Tadeusz Mazur.
Powiem tak, gama moich życzeń byłaby duża, ale powiem tak, zgadzam się z Grzegorzem, że po pierwsze miejsca pracy, po drugie wysokie zarobki, po trzecie rozwój miasta Tarnowa we wszystkich kierunkach.
A trzy, skupmy się, najważniejsze.
I żeby Kuba był w każdym programie u pana. O, to jest mój postulat.
O.
To jest nie do spełnienia, ponieważ pan Kuba ma pełne obowiązki i, i kilkakrotnie już nie mógł stawić się mimo, mimo
To się odmieniło się. Od, odmieniło się.
Zapracowany.
e, umówień. Także to z różnych względów wynika. Ale teraz właśnie pan Kuba.
Miejsca pracy, miejsca pracy, jeszcze raz miejsca pracy. I to takie, z których ci pracujący będą zadowoleni. Nie za tysiąc sześćset złotych brutto, ale y, zgodne z kompetencjami i dające szansę się rozwijać, bo niestety wiele osób z tego miasta wyjeżdża, bo nie ma szansy na rozwój.
To co mówiłem, godziwe zarobki.
Pan Jacek Łabno?
Panie redaktorze, no nie będę odkrywczy. Powiem tak, że żeby każdy absolwent wyższej uczelni znalazł tutaj swoje miejsce. W zakładach pracy, które tutaj powstaną, w zakładach, w zakładach produkcyjnych. Ponieważ to jest słodkie, słodkie imieniny miasta, to powiem, niechby tutaj powstała choćby fabryka czekolady.
Urodziny.
Fa- tak.
No i żeby uczelnia, o której pan wspomniał, kształciła pod rynek, pod rynek pracy w Tarnowie.
Kształciła.
To jest bardzo istotna sprawa.
Ale to, to nie ma choćby, ale proszę powiedzieć, pod jaki rynek, pod jaki rynek?
Tego rynku pracy nie ma do końca, tak.
Ale żeby uwzględniała ten
To,
Ale nie ma tego rynku, bo nie ma żadnych miejsc pracy, no.
rynek taki, jaki on jest, panie Jacku.
To jest już
To panie Jacku, pan
Taki, jaki on jest.
konkurujące.
chcesz, pan chcesz tutaj przenieść yy, ulicę Grochowską w Warszawie do Tarnowa, to znaczy fabrykę wełny.
oby.
Proszę Państwa, coś musi być.
dwudziestego drugiego lipca.
Nawet w takich małych miejscowościach są fabryki firanek, butów. U nas nie, oprócz dwóch dużych, trzech zakładów nie ma nic.
Kiedyś była kopyciarnia.
Wszystko zostało, wszystko zostało.
Odchodzimy od firanek, panie Jacku.
Popyt na firanki
E,
Odchodzimy od firanek.
się zmniejszył radykalnie.
ale są zakłady, które produkują
W żaluzje wchodzimy, w żaluzje.
Ale, ale,
kobiety sobie
Wchodzimy w
ale na
radzą.
żaluzje.
buty się nie zmniejszy.
I w rolety.
Z Chin sprowadzamy coś innego.
Proszę Państwa, miało być słodkie urodziny miasta, takie słodko-gorzkie lekko wyższe, ponieważ wszyscy raczej postulaty i żądania niż, niż życzenia. Ale dobrze, no taki, taka jest rzeczywistość.
To ja życzę życzliwości, życzliwości.
Ale marzyć trzeba.
Ta, taka jest rzeczywistość. Bardzo dziękuję za udział w kolejnym programie telewizji Tarwizja, Tarnów z każdej strony. Dzisiaj moimi Państwa gośćmi byli radni Rady Tarnowskiej, Rady Miejskiej, pan Grzegorz Światłowski, Tadeusz Mazur,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.
Jakub Kwaśny i Jacek,
Dziękuję bardzo.
Szczególnie wszystkie kobiety.
i Jacek Łabno. Dziękuję, do zobaczenia.